Wiadomości, wydarzenia i opinie, czyli Obornicki Miks Informacyjny. Ponad 67 tysięcy złotych kosztować będzie nowe ogrodzenie i piłkochwyty, które wykonane zostaną na terenie zespołu szkolno-przedszkolnego w Objezierzu. Decyzję o wykonaniu tej inwestycji podjął burmistrz Obornik Tomasz Szrama po wizytacji w szkole, widząc, jaki jest aktualny stan ogrodzenia. To nie wszystkie inwestycje na terenie tej placówki, bowiem w Urzędzie Miejskim w Obornikach trwa postępowanie przetargowe na wykonanie utwardzonego placu znajdującego się w bezpośrednim sąsiedztwie istniejącego boiska i szkoły.
Poprawi to wizerunek szkoły, bezpieczeństwo dzieci. Piłki często wykopywane są poza boisko, uciekają na drogi, na tereny nienależące do szkoły i wtedy jest problem z odzyskiwaniem tego. No i bezpieczeństwo dzieci też jest zagrożone.
Od początku pojawienia się w Polsce pandemii pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej stoją na pierwszej linii frontu, świadcząc usługi opiekuńcze dla wszystkich potrzebujących z terenu gminy Oborniki.
W tym trudnym dla nas czasie epidemiologicznym Ośrodek Pomocy Społecznej nadal pracuje. Zachowujemy ciągłość pracy, zarówno pracownicy, jak i nasze wszystkie jednostki, pomimo zawieszenia działalności Klubu Seniora na ulicy Kościelnej, Klubu Miły Dzień na ulicy Szpitalnej oraz Dzienny Dom Senior Plus tutaj w tym miejscu, w którym jesteśmy, na Jagiellońskiej 1A. Są sytuacje, kiedy osoby, które zachorują, nie są naszymi podopiecznymi, ale nie mają też nikogo, kto by mógł im przygotować paczki żywnościowe. Wówczas Ośrodek Pomocy Społecznej przygotowuje, zleca wykonanie takiej paczki żywnościowej, ustalając z rodziną. Są to podstawowe produkty, artykuły żywnościowe oraz higieny osobistej. Jest program Wspieraj Seniora i tutaj naszym zadaniem jest, szczególnie dla osób, które mają 75+ oraz tych, które nie mają tego wieku wymaganego, ale mają szczególną sytuację, to znaczy mogą być to osoby bardzo poważnie chorujące i nie mają nikogo z bliskich tutaj na terytorium naszego miasta i gminy, a wymagają zrobienia codziennych zakupów, gdyż chodzi o ochronę zarówno ich zdrowia, jak i życia. I w takich sytuacjach Ośrodek Pomocy Społecznej został jakby upoważniony do realizacji zakupów, tylko tutaj podam sytuację, że koszt tych zakupów pokrywany jest z świadczeń, znaczy świadczeń niepomocowych, tylko z pieniążków, jakimi dysponuje senior na co dzień. Jesteśmy, służymy wsparciem i pomocą.
12 listopada w Urzędzie Miejskim w Obornikach odbyło się otwarcie ofert w przetargu na komunikację miejską. Nowy przewoźnik podpisze umowę na 92 miesiące. Przetarg cieszy się dużym zainteresowaniem, bowiem wpłynęło aż 9 ofert. Najtańsza oferta opiewa na kwotę 27 milionów złotych, a najdroższa na ponad 42 miliony złotych. Obecnie trwa ocena ofert.
Dla osób starszych, które nie mają żadnej innej możliwości dojazdu do miasta, busiki są super.
Można jechać do lekarza, na zakupy. Są tak godziny ustawione, że jednym się jedzie, drugim się wraca. Ja jestem bardzo wdzięczna wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tych busików, że tak ułatwiają właśnie życie szczególnie ludziom starszym, samotnym i nie mającym innych możliwości poruszania się.
Gmina Oborniki zaprasza na jesienne spacery Obornickim Szlakiem Tajemnic. Wystarczy stanąć przy jednej z 32 tablic, wyciągnąć smartfona i zrobić zdjęcie lub zeskanować za pomocą aplikacji kod zamieszczony na tablicy, a następnie postępować zgodnie z instrukcją.
Obornicki Szlak Tajemnic może dużo nas nauczyć. Można się przejechać od tablicy do tablicy ze znajomymi, na przykład na rowerach albo na rolkach. Można wejść też na stronę internetową i na stronie też można się dużo dowiedzieć.
Obornicki Szlak Tajemnic to odświeżona wersja powstałej w 2011 roku ścieżki historyczno-edukacyjnej.
Dzień dobry, Szanowni Państwo, z przykrością informuję, iż na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 6 listopada 2020 roku w związku z wystąpieniem stanu epidemii na terenie kraju Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy imienia Antoniego Małeckiego w Obornikach zostaje zamknięta dla czytelników i widzów do dnia 29 listopada 2020 roku. Wszystkie terminy wypożyczonych książek zostają przedłużone do dnia 11 grudnia 2020 roku. Aby choć w części ułatwić Państwu dostęp do literatury, Biblioteka w Obornikach umożliwia wszystkim naszym czytelnikom dostęp do e-booków na platformie e-book Libra prowadzonej przez Państwowe Wydawnictwo Naukowe. Aby zalogować się na e-book Libra, niezbędny jest kod, który zostanie udostępniony bezpłatnie wszystkim chętnym użytkownikom naszej biblioteki. Jak to zrobić? Zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie znajdą Państwo prostą instrukcję. Po e-booki z literacką klasyką zapraszam również na portal Wolne Lektury. Polecam także korzystanie z archiwów cyfrowych. Archiwum Rzeki Czasu, Archiwum Cyfrowe Biblioteki Publicznej w Obornikach, Archiwum Biblioteki Narodowej Polona oraz Wielkopolską Bibliotekę Cyfrową. Zapraszam również do codziennych odwiedzin w Obornickim Kalendarium na stronie gminy Oborniki.
Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy w Obornikach w swej ofercie, poza książkami wydanymi w tradycyjnej papierowej formie, posiada również książki mówione. Audiobooki gromadzimy od 2006 roku. Obecnie nasza kolekcja to 420 tytułów. Czytelnicy mogą je znaleźć na specjalnie przeznaczonym dla nich regale w wypożyczalni dla dorosłych. Audiobooki to doskonałe rozwiązanie dla osób mających problemy ze wzrokiem lub zapracowanych. Jest też ciekawą formą spędzania wolnego czasu.
Można ich słuchać w samochodzie, w czasie wykonywania prac domowych, podczas treningu czy spaceru, a także przed snem. Nasz zbiór audiobooków to klasyka literatury pięknej polskiej i obcej, lektury szkolne, biografie, powieści obyczajowe, powieści sensacyjne, historyczne oraz literatura popularno-naukowa. Każdy czytelnik znajdzie dla siebie coś ciekawego. W książce mówionej ważna jest nie tylko treść, ale także głos lektora. W naszych zbiorach posiadamy kolekcję Mistrzowie Słowa, której książki czytają znani polscy aktorzy i aktorki, na przykład Jan Englert, Daniel Olbrychski, Krzysztof Globisz, Andrzej Seweryn, Marcin Dorociński, Maja Komorowska, Maja Ostaszewska, Agata Kulesza, Danuta Stenka. A oto wybrane nowości w naszym zbiorze audiobooków. Najnowsza powieść Szczepana Twardocha Pokora, Stramer Mikołaja Łozińskiego, Serotonina Michela Houellebecqa, Mój piękny syn Davida Sheffa, Nagroda Nike z 2019 roku Nie ma Mariusza Szczygła. Czytane przez samych autorów książki Katarzyny Nosowskiej Powrót z Bambuko, Marka Niedźwieckiego Dyrdy Marki, Tomasza Organka Teoria opanowywania trwogi. Z teorii sensacyjnych i thrillerów psychologicznych zakupiliśmy Srebrne skrzydła Camille Läckberg, Terapeutkę i kilka powieści Remigiusza Mroza. Polecam również Czarnego łabędzia, książkę o skutkach nieprzewidywalnych zdarzeń Nassima Nicholasa Taleba oraz reportaż Joanny Gierak-Onoszko 27 śmierci Tobiego Obedy. Można też sięgnąć po publikację pod tytułem Inteligencja kwiatów i wybrać się w niezwykłą podróż do świata roślin. Audiobooki uprzyjemniają czas i relaksują. Zachęcam gorąco do obcowania z literaturą w tak bardzo wygodnej formie.